Tak, zaczynając od zupełnie najmłodszych, czyli jakichś tam klas szkoły podstawowej, to na pewno Mami Fatale, bo to pomimo tego, że to jest kreskówka, to to są filmy, które mają bardzo wartościową treść. I w taki bardzo nienachalny, delikatny sposób mówią właśnie o tym, że fajnie jest zdrowo jeść. No i, i wspaniały klub Włóczykijów. Film zrobiony na podstawie słynnych powieści przygodowych Niziurskiego. Naprawdę świetna, świetna rzecz. Dawno już nie było tak dobrego filmu dla młodych ludzi w polskim kinie. No a dla takiej starszej młodzieży to wydaje mi się, że Historia Roja. To jest akurat film, który jest bardzo ważny na pewno dla polskiej młodzieży, w, jakby z tego polskiego kontekstu, kontekstu historycznego. Film o żołnierzu wyklętym, film o polskim patriocie, który walczył z właśnie tym podziemiem komunistycznym, no z piękną muzyką Michała Lorenza.